Karrigan, no teraz Karrigan przedobrzył, teraz się nie nabiera na to Pasza, ale jednak Xyp9x już szybko odpowiada. I jeszcze dorzuca fraga do Pri, nie wiem, co robi Xyp9x, dlaczego wchodzi tak agresywnie biały z bardzo łatwym fragiem. No momentami widać, że Duńczycy przesadzają. I teraz to samo robi Device. Zaczynają tak skracać pozycję, że w tej rundzie jest szansa dla Polaków. Naprawdę da się to zrobić. No 3 na 3, bombsite już prawie opanowany, chociaż widzimy, że tutaj jeszcze jest Cajun B i dupreeh od samochodu. Device daleko na plecach, więc jak na razie Polacy nie muszą się tym przejmować. Mocno bity biały, dorzuca Mołotowa, teraz frag dla Taza, więc zostaje tylko dupreeh na B, ale ten pali białego. 2 na 2, no i Device z pozycją od środka, Taz już podkłada bombę. Widzimy, że jeszcze Device ma nade'a, ma jeszcze Mołotowa, więc to może naprawdę wiele zmienić. Taz jednak ma sporo szczęścia, że ten nade jakoś go mocno nie rani. 24 HP jednak u Taza, ten teraz wychyla. Zobaczmy, jeszcze Mołotow i Device na to czekał, ale jednak to Taz mocno go obija. Będzie szansa na drugą rundę. Neo jednak nie da rady, wszystko. Aj tam. Szkoda strzępić ryja. 12 dla Astralis. Wciąż 1 dla Virtus Pro. To jest fenomenalna gra Duńczyków po raz kolejny. To jest po prostu.